Okej, witam, ja jestem thepiekarza, no i właśnie postanowiłem spróbować zrobić własnego let's playa, ponieważ tak mnie natchnęły inne, które znalazłem na YouTubie. A więc zaczniemy od zrobienia nowego świata. Jakby go tu nazwać? Załóżmy, że nazwiemy go Ziemia, albo bardziej angielsko Earth. No okej, Create New World. Poczekamy na chwilę, aż się utworzy, wyrenderuje. No i cóż, zobaczymy, jak nam pójdzie budowa naszego pięknego świata. O, znaleźliśmy się na brzegu, jak zwykle zresztą w Minecrafcie. O, widać węgiel zaraz na początku. Załóżmy, że tu sobie oznaczymy nasz spawn, potem go jakoś ładnie ozdobimy, żeby wiedzieć, gdzie się spawnowaliśmy. O, widzę, nawet żelazo jest odkryte. Chyba w tamtą stronę pójdę i zrobię sobie domek. Jak to na początek. Zazwyczaj lubię robić domki w skałach, chociaż zobaczymy, co z tego wyjdzie tym razem. Może tu na chwilę obadać teren. O, owieczki to może na początek sobie je pozyskamy z nich wełnę, ponieważ potem jej brakuje zawsze. No dobra, mamy 4 wełny. Powiem, do magazynu się złoży. Tu tak troszkę nieciekawie na domek w skale. O, taki będę robił. Powiem sobie, wybuduję inny, ale na razie rozpoczniemy najprościej. Nie będę latał za surowcami, nie wiadomo gdzie. Dobra, przejdziemy się jeszcze trochę w głąb lądu. O, dużo owieczek nam tu zafundowała Matka Natura. A w tym wypadku mój komputer, ale Matka Natura. O, jakiż piękny krajobraz. Tam, w tej skale zrobimy sobie domek. A zostało postanowione właśnie teraz. Okej, trzeba tam podejść. O, widzę jakąś jaskinkę tam mamy. Zobaczymy, co się tam kryje. Zastanówmy się. Mam włączone potworki? O, peaceful. Włączymy sobie easy. Okej. Na peacefula będę przełączał, jeżeli faktycznie będę chciał coś zbudować bez potworków. Dobra, tutaj zrobimy sobie domek. Zaraz pod skałą tam się rozbuduje. O, widzę, że dużo węgla tutaj. O, albo w tej zatoczce. O, widzę, znalazła się glina jeszcze. No, cudownie to wygląda. To pójdziemy tam. O, i trzcina jest od razu. No, to super. Chyba, żeby tu... Nie, dobra, tutaj zrobimy. O, właśnie tu. Usłyszę jakiegoś pajączka. Nieładnie, nieładnie. Będę się bał. Może nie.
Dobra. Tutaj potrzebne było drewno. Dobra, to zaczniemy. Załóżmy, że wykopię sobie... O, tu mam jakąś jaskinkę. Tutaj w tej skale sobie wykopię domek. Zajdziemy po drewno. O, tak prawie glina na początek. Znowu owieczki. Dobrze, te duże drzewa sobie zostawię na później, bo troszkę dużo czasu zajmie, zanim je zetnę. No, ręką rozwalanie drzew nie można nazwać cięciem, no ale cóż. Zanim je powalę, o, tak by było lepiej. Okej, dobra, mam pierwsze drzewo. Owieczka, chodź tu. Troszkę drewna wypada zrobić na początek. W sumie nie mam innego wyboru za bardzo, bo muszę się przebić przez skałę, no to tylko mi pozostało zrobić narzędzie, kilof. Nienawidzę początku, nienawidzę się bawić drewnianym kilofem. Tak powoli wszystko idzie. To nie ma sensu. No ale cóż, zaraz go utopię. Jak tylko pozyskam 3 kamienia i już pójdzie wszystko szybciej. Tu ten węgiel będę mógł powydobywać, a tam coś z połem zrobimy. No. Dobra, na początek, no, co już ja robię? Troszkę drewna. Workbench. Kilka patyczków sobie zrobimy, no i jeden biedny drewniany kilof. Dobra. No tylko niech zdobędę 3 kamienia i zaraz go wyrzucę stąd. Nienawidzę naprawdę się bawić drewnianymi kilofami. Dobra, no to żegnaj. O, już mi ktoś przerywa. Po prostu ludzie dzwonią do mnie. Zaraz wyciszymy telefon. Dajcie mi sekundę. Dobra, nie będzie przerywania. Okej. A więc tutaj 3 kamienia. I mogę wykopać troszkę głębszą jaskinkę. Potem to jakoś ładnie rozplanujemy. Na razie zrobię sobie może bardziej w lewo. Oczywiście troszkę podwyższymy, bo takie przysadziste mieszkanko, no to nie ma za bardzo sensu, nie podobałoby mi się zresztą. No. Dobra, zrobię sobie drzwi, troszkę wykopię przed domem. Czyli będzie nam potrzebna łopata. Pewnie ze dwie, ale na razie jedna. Tutaj drzwi. Potem będziemy upiększać domek, ale to chyba... No zobaczymy zresztą, jak się wyrobimy. Z czasem to może zostać. To mi się nie podoba.
Pod klifem będę mieszkał. A to potem przerobię tą kolumnadę, bo też mi nie leży za bardzo, nie przypadła do gustu. No, dobra, to zostawimy tak na razie. A ja wrócę do was za parę sekund. Okej, dobra, to co by tu teraz zrobić? Właśnie, miałem skoczyć po węgiel. Dobra, weźmiemy sobie... Który by tu zebrać, bo wszystkie są stanowczo za wysoko, jak na razie nie chce mi się budować jakiś wieżyczek, by się do nich dostać. Ale chyba będę do tego zmuszony. Chociaż może zobaczymy zaraz. Czy jest jakiś... Dobra, tam sobie podejdziemy. Matko, jakież to wszystko strome. Dobra, potem je rozwalimy. Gdzie to jest? O, prosto nade mną. Okej, rozumiem. Ha, dobra, jesteśmy. No to kilo w ruch kopiemy. Uuu, włączyła mi się muzyka. Dobra, myślę, że będzie mnie słychać, tak czy siak. A się potem ściszy. Dobra, na początek mam trochę węgla, zyskałem. Okej, wracamy do domku, oświetlimy sobie go. Trochę rozkopiemy. Właśnie, workbencha trzeba przenieść do środka. No, zobaczymy, co jeszcze dzisiaj dam radę zrobić. Gdzieś tutaj będę sobie musiał posadzić trzcinę, bo nie będzie mi się chciało biegać tak daleko. A, mój kilof jeszcze nie zniknął. No, kurczę, znowu wrócił. No idź sobie. Okej, dobra, workbencha trzeba... A chociaż nie, pierwsze pochodnie. A, pochodnie mogłem zrobić u siebie w ekwipunku, ale... Jak już zacząłem robić tutaj, no to nic na to nie poradzę za bardzo. Dobra, tu sobie oświetlić trzeba troszkę. A, zrobimy to tak. Może tu pociągniemy taki szlaczek pochodni. Okej, dobra. W domu przeczekamy noc. Jedynym minusem właściwie takich domków w jaskiniach jest to, że nie można robić okien. Znaczy, to zależy od ułożenia też skał. Ale ogólnie lubię domki w skałach. Podobają mi się. Dobrze, zrobimy sobie małą skrzynkę, żebym mógł przechować na początku moje rzeczy. No i jeszcze pozostał nam piec. Dobra, na razie nie mam węgla, ale to potem. Kurczę, nie mam pomysłu za bardzo na razie na domek. Może wybiorę tą glinę i pójdę po tą trzcinę, która Jest za mną. No, tam w oddali. Kwiatki też się nam przydadzą. Będzie trzeba gromadzić zapasy wełny i barwników. A ewentualnie z kwiatków można zrobić ładne rabaty kwiatowe. Różne zastosowania można znaleźć. Naprawdę dla tych obiektów tutaj. O, troszkę gliny będziemy mieli, to potem kiedyś się może przydać. Dobra, mam glinę. Powiem, to chyba część będę musiał zapełnić, bo nie podoba mi się taka dziura. Mogłem sobie przy okazji siekierę zrobić. Tu widzę jakaś jaskinia. O, grzybek halucypek. Potem weźmiemy. O, nie, wydawało mi się tylko sadzonka. Trochę drzewa zgarniemy jeszcze. Ciekawe, kiedy noc zajdzie. Nie chciałbym, żeby mnie coś zabiło tutaj. O, ale przy okazji zdałoby się upolować jakąś krowę. A najprostszy armor by było... O, widzę, że się ściemnia, dobra. Czyli gdzie jest trzcina? A, tam jest, dobra. Ciach, ciach. I nasze. Dobrze, tu nic ciekawego więcej nie ma. No, tylko farma wesoła sobie jest. O, słońce całkowicie znikło, lecz księżyca jeszcze... A, tam jest zachód, dobra. O, tu miałem węgiel. No, nie musiałem tak daleko iść. Ale podoba mi się ta dziwna formacja, która jest przede mną. No cóż, może dzisiaj pozostaniemy na tym. Udam się do domku i przeczekam w spokoju noc. Może tutaj odłożę sobie glinę. O, widzę, że słyszę, że już się coś zombiak gdzieś zespawnował. No to może zrobię sobie łóżko i się wyśpię. Spotkamy się jutro w następnym odcinku. Troszkę szybko mija to, z mojego punktu widzenia przynajmniej. Huhu. Gdzieś tu się czai Mister Zombie. Okej. Dobra, tu sobie miejsce na łóżeczko zrobię. Dobra, postawię go tutaj. No i na razie do jutra. Skomentujcie, jeżeli coś się wam podoba, jeżeli nie, jeżeli nie chcecie, no trudno, do jakiegoś czasu będę je robił. To zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie.